Witam was w kolejnym odcinku z tym razem, jak widać tutaj Hello Neighbor Alpha 1. No, więc dzisiaj będziemy się wkradać do domu sąsiada, żeby zobaczyć, co ma w swojej piwnicy. I gdyż to nie jest zbyt interesująca gra, bo tutaj w sumie nic się prawie nie robiło. To była alfa 1. Lecimy. Co to jest za dźwięk? Ja nie wiem, czy ja tylko to słyszę. A, to było w cutscence tylko. Więc no. To jest dom sąsiadów, to jest mój dom. Niestety. Taki mały dom. Robimy tutorial. To jest ta wersja, w której się... Że mało z was, bardzo mało z was zna Hello Neighbor. Co tu jest? Co ja miałem zrobić teraz? Check inside. A to ja muszę się move in, man. A ja się w tu wprowadzam na zawsze. Ja się tam wprowadzam normalnie. W sensie tak dosłownie się wprowadzam. A jak jasno. Nie, to ja może jednak tą elektryczność wyłączę, bo tak będzie o wiele lepiej. Dobra. O Jezu, jest noc. Ty, a mogę do niego zadzwonić? Halo? Sąsiedzie. Jest tam, halo? Dobra, w dupie to mam. Idę. Idziemy do domu naszego dziwnego sąsiada. Wszystko na tego mu robimy. A.
A, wyłączę, kurwa. Hacia. Pal się. Halo. O kurwa. Nie no tak, witacie nowych sąsiadów. Czemu wyleciał przez własne okno? He. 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 O, no co jest? O. Ziomuś. Ty nie możesz tutaj. Czego? Ziomuś, tutaj nie możesz. Tutaj nie możesz się wdostawać. Ja się miałem wdostać do twojego domu, nie to do mojego. Maga. Tutaj spróbujemy wejść do jego domu po cichu, żeby się nie skapła szmula. Ale żem się zesrał, panowie. Dobra. A muszę wam coś pokazać. Matko Boska. Patrzcie na to, patrzcie na to. Manyga no flying. Manyga. O właśnie, co to tam jest? Ja idę tam. Czekajcie, ja muszę się tam dostać. Na górę. A w dupie to mam. Nie chce mi się tam iść. A nie potrzebuję akurat tego. Ale mam pomysł, jak go normalnie zwabić. W dobry sposób. O nie. O mój Boże.
O, fuck. Aha. Aha. Mhm, no, dalej. Typek, co sobie w zimę tego. Manyga, jak on chodzi? Manyga, ja mu za chwilę pokażę. O kur... A jakiego speeda dostałem. O mój Boże. Co jest? Dobry dzień. Niestety muszę twoją kamerę wziąć. O kurwa. Jaki speed. Chodź. Lecimy. O fuck. Spokojnie, nie mam haków. Tylko jakiegoś takiego speeda nadludzkiego, że dostał. Halo? Mr. Wilson Peterson. Onego lecimy z prędkością światła. O fuck. Dobry dzień. Znowu wybił swoje okno w domu, zajebiście. Czy on właśnie przez płot? A już nie mam do niego żadnych pytań. Dlaczego tam było krzesło, man? Mamy go. Mamy go. Otwierajmy to. Idziemy tu. Otwierajmy to. O kurwa, jak się zesrałem. Sia.
O! Cześć, dobry. Lecimy tutaj. Tutaj. Nie. Halo? Halo? Kurwa, jak jasno. Halo? Dobra. Znaczy, skorzystam z okazji, że nikogo nie ma w domu. Naprawdę, gdzie on jest, nie? Dobra, nara. Idziesz tutaj czy nie? Dawaj mnie wszystko. Otwieram te drzwi, bo on się... Duch przede mną zamknął drzwi, o mój Boże. Cud. A, to było... Dlaczego było tak jasno? Boże, mnie sprawdzał, nic. Dobra, no to to by było na tyle z tego odcinka z Hello Neighbor. Może będzie jeszcze Alpha 2, nie wiem kiedy. Ale trochę nudna gra, więc no, jeszcze będzie Alpha 2, nie wiem kiedy na moim kanale, ale do zobaczenia w następnym filmie i dobry.